Elo widzowie, dzisiaj gramy w 5 nocy u Fryderyka. Nie Chopina, ale Fazbeara. Dobra, chodźmy tu. Gdzie ty jesteś? Tu włazimy, bo zaraz się zacznie runda, że musimy uciekać i to są takie jak next boty. Czyli takie mordy. Dobra. Włączyło się. A, dobra. Myślałem, że pod F jest. Dobra, wejdźmy zaraz do środka i będziemy biegać.
Mów mi, gdzie jest. Mów mi, gdzie jest.
Dobra, będę ci mówił, gdzie jest. Chodź no tu. I uciekamy prosto w animatroniki. Uciekamy do tyłu, wiedziałem. Do tyłu.
W lewo czy
Na lewo, na lewo, chodź. Ono tu. Tu! Nie! Fryderyk! Fryderyk mnie goni. Fryderyku! Fryderyku, nie zabijaj mnie o 12. Kurna, ten... Kurde, ten cieć tam stoi. Nie. Fryderyk. Fryderyk, no czemu ta latarka jest taka ułomna i świeci sobie, a nie mi? Czy ty żyjesz?
No, uciekam.
No to uciekaj tam.
Zgubiłam się.
A ja tutaj muszę zobaczyć i tu się wszystko drze. <laughs> Myślę, że tu Foxy jest. O nie, o nie, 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 nie. Kurczak i królik mnie gonią. Bonnie i Chica. O dwa. Mangle. Mangul. O nie, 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 o nie. O nie. Pojawiło się jakieś kółko obok. Co, że ja mam nakręcić? Ja je mam nakręcić, czy co? Dobra. Ale jak ja to mam nakręcić? Nie wiem, jak to nakręcić. No trzecia to jest. Nie, zgubiłem się, bo to coś tak debilnie świeci.
Hello there.
Dobra, ale on się nie rusza chyba. Dobra. Dobra, czyli musimy zbierać. Musimy to po prostu gdzieś znaleźć, to wtedy...
Wtedy będziemy bezpieczniejsi. Czy ty już zdechłaś?
Nie.
Gdzie to jest? O nie! Nie, panie. Fryderyk! Nie! Nie! I zdechłem. Nie przetrwa nocy. Co to jest? <laughs> Zagraj.
Dobrze.
Musimy wchodzić jeszcze raz. Chodź za mną. O tu.
Idę.
O tu. Idziemy jeszcze raz na noc trzecią.
Okej.
Chodźmy. Tu. Dobra, zaraz się znowu zacznie rundka. Okej. Fajnie, no. Czemu ta latarka jest taka debilna?
A mi dobrze świeci, jak na Xboxie.
No dobra.
Filip cię czarny.
Dobra. Dobra. Idziemy na środeczek znowu. Środek. I uciekamy w tył. Tył zwrot. Idziemy na lewo. Tu. Tutaj. No dobra, jednak nadążysz za mną tu. Idziemy na scenę.
Hello there.
I skaczemy tam i uciekamy. Tam lepiej nie wchodzić. Już wiem. Tu idziemy do Foxy'ego. Foxy spoko mordka. Oho. Nie! Dobra, czyli... Pamiętaj, musimy zbierać te music boxy. Oni tam są? Oni tam są! Nie! Nie, no z dwóch stron! Z dwóch stron, no świetnie. No, nie przetrwam nocy.
No
Nie. Dobra. Znowu musimy uciekać tutaj. Przerwa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 3.
Dobra. Uciekamy tu. Chodź. Chodź, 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 chodź. Tu. No czemu to mi się nie świeci? Jak powinno. Tylko ledwo co widać. Dobrze, że ty chociaż za mną biegasz, to mi świecisz. Bo ja nic kompletnie nie widzę. Dobra, i idziemy. Oh, hello there.
Siema pani.
Hello there. Oho, zaraz papet przyjdzie, więc... Idzie. No ja nic nie widzę.
Jestem w biurze.
Idziemy. Dobra. Chyba to zebrałem. No nie! No nie, no ja nic nie widzę. No co to jest za upośledzona latarka?
Ja też mam
Nie, ta gra jest jakaś niemożliwa. Czemu? Czemu to jest? Dobra. O, no tu jeszcze raz. Ostatni raz to przechodzimy i tyle, bo mnie to wkurza. Chodź. Skakuj. O, dobrze, mamy kolejnego typa.
Mam kolegę.
Mamy kolegę.
Kolegę.
Zapuść kolegę.
Kolegę.
No, nie, nienawidzę tych baloników. Dobra. Uciekamy. Tu może chodźmy teraz tu. Jak się tu nic nie zrespi, to fajnie. Obym się nie wywalił o północy dopiero. No nie. Chodźmy. Dobra!
Prowadzę.
<laughs> Się tłucze. Nie, nie! Dobra. O, dobra, dobra, dobra. Naładowałem.
Można powiedzieć, że...
Ten typ jest obok ciebie?
Dobra.
Gdzie jest ten typ?
Nie wiem, gdzie on poszedł. Pewnie zdech.
Nie tak.
Hello there. Hello there.
Mnie też gonią.
Dobra, ale... Nie widzę. No nie, no zablokował mnie. No ty jesteś specjalny. No nie! No chyba zdechnę. Fryderyk. Well hello there. No nie. Dobra, jesteśmy dead, prawda? Nie jesteśmy! O nie.
Zdechłam teraz.
A?
Mnie zabiła Chica. Nie, nie Chica, tylko ten.
Zablokować się chciało. Dobra. Zablokować się chciało, ja jednak jestem.
Alfred.
Jednak do drugiej dotrwałem. Jej. To już progres. Dotrwałem do drugiej. Dobra, tam gdzie cała jego branda. Dobra.
Ja tego typa nie ma.
Idziemy. Dobra. Nie gadaj. Idziemy znowu tutaj. Myślałem, że będzie... Dobra, uciekamy, słychać go. Dobra, idziemy. Teraz tryhardzik. Tu jest... Tu gdzieś. Nie. A. Freddy Fazbear. Oh, oh. Oh no. Oh no. Idziemy, spróbujemy. Latarka. Nie! Nie, dobra. Ja nic nie widziałem. Latarka. Dobra. O czwartej zdechliśmy. Dobra, już mnie nie bij, nie bij. Dobra. <laughs> Dobra. To na tyle. Dziwne to było. Nie. Jeszcze on się tu patrzy.